Dzień piętnasty, rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce, pokaż drogę do Jezusa, pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty przyjdź. Słowa Pana Jezusa skierowane do Aleksandriny Marii da Costa. Kiedyś prosiłem o poświęcenie rodzaju ludzkiego, mojemu boskiemu sercu dziś proszę o poświęcenie świata niepokalanemu sercu mojej najświętszej matki rozważanie dnia dzięki życiu i misji błogosławionej Aleksandryny Marii da Costa nazywanej fatimską mistyczką bóg pozwala nam zrozumieć że nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi jest kontynuacją i dopełnieniem nabożeństwa do najświętszego serca Pana Jezusa. W tych dwóch sercach jest nasze ocalenie. Często mówimy, że Maryja prowadzi nas do Jezusa, i jest to prawdą. Im bardziej jednak zbliżymy się do Jezusa, tym bardziej odkryjemy, że to działa również w drugą stronę. Pan Jezus prowadzi nas do Maryi. Nasz wielki święty papież Jan Paweł II odkrył tę prawdę, gdy był jeszcze klerykiem, tak o tym napisał. W okresie, w którym krystalizowała się sprawa mojego powołania kapońskiego, a także pod wpływem osoby Jana Tyranowskiego. Mój sposób pojmowania nabożeństwa do Matki Bożej uległ pewnej przebudowie. O ile dawniej byłem przekonany, że Maryja prowadzi nas do Chrystusa, to w tym okresie zacząłem rozumieć, że również i Chrystus prowadzi nas do swojej Matki. Światło na tajemnicę dwóch najświętszych serc rzuca nam także przesłanie z Fatymy, oraz podobieństwa łączące to objawienie z objawieniem najświętszego serca Pana Jezusa świętej małgorzacie Marii Alakok, które miało miejsce we francuskim paralemonial. Wchodzimy w tajemnicę jedności serc Jezusa i Maryi. Jest między tymi dwoma sercami jakaś niepojęta dla nas wymiana miłości. Ta wymiana miłości jest naszym ratunkiem. Niech do dalszych rozważań prowadzą nas słowa, modlitwy francuskiego kardynała i mistyka, Pierre de Berulle, o serce Jezusa, żyjącego w Maryi i poprzez Nią. O serce Maryi, żyjącej w Jezusie, i przez Jezusa, o słodka więzi tych dwóch serc niech będzie błogosławiony Bóg miłości i jedności, który wspólnie jednoczy, niechaj złączy każde z naszych serc z sercami ich dwojga, i niechaj sprawi, by te trzy serca połączone w jedno żyły na cześć świętej jedności Trzech Osób Boskich. Lektura duchowa z Traktatu św. Ludwika Marii Grignon de Montfort Mój umiłowany Jezu, tu zwracam się do Ciebie, by serdecznie użalić się przed Twym majestatem, że większość chrześcijan, nawet spośród bardzo uczonych, nie rozumie nierozerwalnej więzi, jaka istnieje między Tobą a Twą świętą Matką. Ty, Panie, zawsze jesteś z Maryją, a Maryja zawsze jest z Tobą i bez Ciebie być nie może. Inaczej przestałaby być tym, czym jest. Łaska tak ją przekształciła w Ciebie, że już nie ona żyje i nie ona jest, ale Ty, mój Jezu, żyjesz i królujesz w niej doskonalej niż we wszystkich aniołach i błogosławionych. Gdyby ludzie znali chwałę i miłość, jakie otrzymujesz w tej przedziwnej istocie, zaprawdę przyjmowaliby ciebie i ją z zupełnie innymi uczuciami. Maryja jest tak ściśle z tobą zjednoczona, że łatwiej byłoby oddzielić światło od słońca i żar od ognia, a nawet powiem śmiało prędzej można by odłączyć od ciebie wszystkich aniołów i błogosławionych, aniżeli twą błogosławioną matkę, gdyż ona goręcej cię kocha i doskonale cię sławi niż wszelkie inne stworzenia razem. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numer 63. Światło. Fatima oraz Parajlemonial. Trzeci dzień Fatimy. W 1993 roku w rozmowie z Johnem Hafertem, współzałożycielem Błękitnej Armii, siostra Lucia stwierdziła, że wypełnienie Bożego Planu zawartego w przesłaniu z Fatimy jest rozłożone na siedem symbolicznych dni. Nazwała to Bożym Tygodniem Fatimy. Każdy dzień wiąże się z pewnym Bożym działaniem oraz wymaga pewnej ściśle określonej odpowiedzi i współpracy z naszej strony. Zdaniem siostry Łucji obecnie żyjemy w trzecim dniu Fatimy. Ten symboliczny trzeci dzień rozpoczął się 25 marca 1984 roku, kiedy to Jan Paweł II poświęcił świat niepokalanemu sercu Maryi. Siostra Łucja wyjaśniła, że to poświęcenie zostało przyjęte przez Boga. Stwierdziła też, że Bóg dotrzyma słowa i uczyni nowy, lepszy świat. Jednocześnie zapewniła, że ten dzień stał się początkiem triumfu Niepokalanego Serca Maryi. 11 października 1993 roku siostra Lucja zdradziła, na czym polega nasze zadanie, związane z wypełnieniem misji, jaką Pan Bóg zawarł w trzecim dniu Fatimy. Wizjonerka powiedziała, trzeci dzień jest związany z wolą Pana Jezusa, by nabożeństwo do Niepokalanego Serca Jego Matki było związane z nabożeństwem do Jego Przenajświętszego Serca. Przyjrzyjmy się bliżej podobieństwom między objawieniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi. Fatima i Parajlemonial. Niezwykłe podobieństwa i tajemnica dwóch serc. Pierwsze objawienie udzielone Małgorzacie Marii miało miejsce 27 grudnia 1673 roku w dniu wspomnienia świętego Jana Ewangelisty. Apostoł ten wydaje się być łącznikiem między sercami Jezusa i Maryi. W czasie ostatniej wieczerzy spoczywa na sercu Jezusa, a dzień później razem z Maryją kroczy drogą krzyżową. Podczas drogi krzyżowej siłą Jana jest miłość Maryi do Jezusa. Kiedy Jan słyszy Testament z krzyża, przyjmuje go niejako siłą miłości Jezusa do Maryi. Między objawieniami serca Jezusa oraz serca Maryi zachodzą niezwykłe i liczne podobieństwa. Przyjrzyjmy się im. Serca otoczone cierniami. Zarówno serce Pana Jezusa objawione świętej Małgorzacie, jak i serce Maryi objawione w Fatimie są otoczone koroną cierniową. W obu przypadkach jest to symbol rany zadawanych tym sercom przez nasze grzechy. Takie objawienie najświętszych serc Wskazuje wyraźnie na ich jedność w cierpieniu. Jest to dość niezwykłe, ponieważ zwykle serce Maryi ukazywane było otoczone liliami lub przebite przez miecz. Tutaj jednak zostaje objawione ono tak, jak tradycyjnie przedstawiano serce pana Jezusa. Nowe nabożeństwo. W parajlemoniale Jezus mówi Świętej Małgorzacie, że pragnie ustanowienia nowego nabożeństwa do swojego serca. W Fatimie Maria mówi, że Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do jej niepokalanego serca. W Parajlemonial Pan Jezus wyjaśnia, że przez to nowe nabożeństwo chce być bardziej miłowany oraz pragnie ratować duszę od zguby. W Fatimie Maria mówi, że celem nabożeństwa do jej niepokalanego serca jest ratowanie grzeszników oraz że Pan Jezus chce, aby była bardziej znana i miłowana. Jedyny ratunek. W paraj pan Jezus mówi świętej Małgorzacie, że nabożeństwo to jest ostatnim wysiłkiem mojej miłości i będzie dla ludzi jedynym ratunkiem w ostatnich czasach. Siostra Ucja z Fatimy podkreśla z kolei bardzo wyraźnie, że Bóg daje dwa ostatnie środki ratunku dla świata: Różaniec Święty i nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi. Jak słońce. Podczas jednego z objawień w paralemonial Pan Jezus ukazał się jaśniejący chwałą ze stygmatami pięciu ran błyszczącymi jak słońce. W Fatimie Maria ukazuje się z kolei obleczona w słońce. Korona cierniowa wokół serc Jezusa i Marii wskazywała na ich jedność w cierpieniu. Blask jaśniejący jak słońce wskazuje na jedność w chwale. Wynagrodzenie, towarzyszenie i dobra śmierć. W Parailemonial Pan Jezus prosi o przyjmowanie komunii świętej wynagradzającej jego sercu w każdy pierwszy piątek miesiąca. W Fatimie Maryja prosi o przyjmowanie komunii wynagradzającej jej sercu w każdą pierwszą sobotę miesiąca. W Parailemonial Pan Jezus prosi, aby każdej nocy z czwartku na piątek między godziną 23 a północą towarzyszyć mu w pokornej modlitwie, jaką zanosił do Ojca w ogrodzie Oliwnym. W Fatimie Maria prosi, aby w każdą pierwszą sobotę, rozważając wybraną tajemnicę Różańca, towarzyszyć jej przez 15 minut. W Paraylemonial Pan Jezus prosi o praktykę dziewięciu pierwszych piątków miesiąca, dając obietnicę łaski w ostatniej chwili życia, w której serce Jezusa stanie się bezpieczną ucieczką. W Fatimie Maryja prosi o praktykę pięciu pierwszych sobot, dając obietnicę, że w chwili śmierci Przyjdzie z potrzebnymi do zbawienia łaskami. Do Małgorzaty Marii Pan Jezus mówi: Ty przynajmniej staraj mi się zadość uczynić, o ile to będzie w Twojej mocy, za ich niewdzięczność. Z kolei Maryja zwraca się z taką samą prośbą do siostry łucji: Spójrz, moja córko, oto moje serce otoczone cierniami, które niewdzięczni ludzie wbijają mi nieustannie. Czynią tak przez bluźnierstwa i niewdzięczność. Chociaż ty postaraj się mnie pocieszyć. Adoracja i różaniec. W parajlemonial pan Jezus ukazuje się świętej Małgorzacie w chwili, kiedy modli się ona przed tabernakulum. W Fatimie Maryja ukazuje się dzieciom w trakcie modlitwy na różańcu. W ten sposób zostaje nam ukazane, że adoracja łączy nas w sposób szczególny z sercem Jezusa, a modlitwa na różańcu łączy nas z sercem Maryi. Prośba o akt poświęcenia. W Paray-le-Monial Pan Jezus prosi o poświęcenie Jego Najświętszemu Sercu, Króla, wraz z rodziną oraz całą Francją. Jednocześnie daje obietnicę, że jeśli Francja będzie głosić kult Serca Jezusowego, między innymi narodami, Bóg będzie błogosławił Francji we wszystkich poczynaniach. W Fatimie Maryja prosi o poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu, ostrzegając, że jeśli jej prośba nie zostanie wysłuchana, Rosja rozszerzy swoje błędy na całym świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła. Niewierność i jej konsekwencje. Niestety Ludwik XIV nie spełnił pragnień serca Jezusowego. Francja, która miała być światłem dla całego świata, po odrzuceniu Daru Bożego, zaczęła upadać i ostatecznie stała się kolebką błędnych prądów, zwalczających religię katolicką, które przygotowały teoretyczne podwaliny do wielkiej rewolucji francuskiej. Nie została też spełniona prośba Maryi o poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu. Konsekwencje tych niewierności znamy dobrze z kart historii. Siostra Ucja obawiała się, że współcześnie powtarza się historia króla Francji, Bóg wskazuje nam ratunek w poświęceniu się niepokalanemu sercu Maryi, lecz my nadal nie podjęliśmy jeszcze w pełni tego wezwania. Nadszedł czas, aby to wreszcie uczynić. Akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi sprowadzi na nas na nasze rodziny, ojczyznę i świat może błogosławieństwa Bożego. Testament Małej Hyacynte. Krótko przed swoją śmiercią Mała Hyacynta z Fatimy wypowiedziała słowa, które wydają się wyrażać istotę podobieństw między Lemonial i Fatimą. Młoda wizjonerka stwierdziła: "Opowiedz wszystkim, że Bóg daje łaski przez niepokalane serce Maryi. Powiedz, by prosili ją o łaski i że serce Jezusa chce być czczone razem z niepokalanym sercem Maryi." Jezu, Maryjo, kocham was, ratujcie duszę. Przez pośrednictwo siostry Marii konsolaty betrone, Pan Jezus przekazał nam do odmawiania piękny i prosty akt strzelisty, który łączy w sobie miłość do dwóch najświętszych serc. Jezu, Maryjo, kocham was, ratujcie duszę. Niech ten akt strzelisty rozpala nasze serca miłością do serc Jezusa i Maryi. Które nieustannie pragną ratować duszę. Wezwanie dnia Odmów dziś sercem tą piękną modlitwę poświęcenia dwóm najświętszym sercom. Wezwani proroctwami Twojego słowa, o Panie, wiemy, ufamy i wierzymy. Że triumf Twego Najświętszego Serca i niepokalanego serca Maryi jest już bardzo bliski. Przychodzimy więc z pokorą poświęcić nas samych, nasze rodziny i nasz kraj waszym dwom najświętszym sercom. Wierzymy. Że kiedy poświęcimy Wam nasz kraj, naród nie wyciągnie miecza przeciw narodowi i nie będzie już zaprawiania do wojny. Wierzymy, że kiedy poświęcimy nasz kraj Waszym dwom kochającym sercom, cała duma i zarozumiałość ludzka, wszelka bezbożność i zatwardziałość serca zostaną starte, a miłość i dobro zastąpi każde zło. Wierzymy, że wasze dwa najświętsze serca, nie oprą się naszym wzdychaniom i naszym potrzebom, i w swym płomieniu miłości usłyszą nas i przyjdą uzdrowić nasze głębokie rany i przynieść nam pokój. O najświętsze serce Jezusa i niepokalane serce Maryi, tchnijcie w nas iskrę z waszych dwóch serc, aby rozpalić nasze serca. Uczyńcie z naszego kraju doskonałe mieszkanie waszej świętości. Pozostańcie w nas, a my w was, abyśmy dzięki miłości waszych dwóch serc Znaleźli pokój, jedność i nawrócenie. Amen. Światło słowa. Z księgi pieśni nad pieśniami. Kim jest ta, co się wyłania z pustyni, wsparta na oblubieńcu swoim? Mały wieczornik modlitwy. Przez modlitwę stajemy się uczestnikami wymiany miłości między Jezusem i Maryją. Znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak Cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz też rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję. I modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz Słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej Cię dotknęło, i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na koniec tej piętnastej medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, mam na imię Paweł, jestem ze wspólnoty Werbum z Wrocławia. Słowa świętego Jana Pawła II o tym, że Maryja przyprowadziła go do Jezusa, a następnie Pan Jezus oddał go w ręce Maryi, znajdują potwierdzenie w moim życiu. Ponad 13 lat temu, w pierwszą sobotę miesiąca, Maryja przyprowadziła mnie do Pana Jezusa. Poszedłem wtedy na wieczorną mszę świętą. Po której zostałem w kościele. I wtedy w mojej głowie pojawiła się myśl: Panie Jezu, oddaję Tobie całe moje życie. W momencie, kiedy ta myśl pojawiła się w mojej głowie, poczułem, że nie mogę nic zrobić. Ktoś do mnie przyleciał przez cały kościół i wszedł we mnie. Prawie się przewróciłem. W moich oczach pojawiły się łzy. To był duch święty, którego Pan Jezus tknął z tabernakulum. Tego wieczoru, pierwszy raz w życiu, doświadczyłem, że Pan Jezus jest żywy i z czasem zauważyłem, że Pan Jezus chce mi oddać w ręce matki. Zacząłem rozumieć słowa wypowiedziane na krzyżu: Oto syn Twój, oto matka Twoja. I świadomie wziąłem Maryję do siebie. Zaprosiłem ją do swojego serca. Maryja zaczęła pozwalać mi na to, abym ją poznał, zbliżył się do niej. I z czasem zacząłem także coraz bardziej rozumieć, jak ważne jest nabożeństwo wynagradzające jej niepokalanemu sercu. Nabożeństwo pierwszych sobot miesiąca. Praktykowałem je regularnie. Właściwie nawet nie planowałem tego, to działo się samo. Jeżeli tylko mogłem, uczestniczyłem w tych nabożeństwach. I z czasem mocno dotarło do mnie przesłanie z Fatimy, kiedy to matka Boża zabrała małe dzieci za rękę. I zaprowadziła je do piekła. Pokazała im koszmar tam panujący, i powiedziała im, że Pan Bóg chce ratować dusze grzeszników, i w tym celu chce ustanowić na świecie nabożeństwo wynagradzające do jej niepokalanego serca. Jestem mocno przekonany, że to jest niezmiernie ważne nabożeństwo, że życie tym nabożeństwem ratuje dusze wielu ludzi od potępienia. Pamiętajmy o tym. Doświadczam tego w życiu. Często, nawet gdy nie bardzo mam czas, Maryja sprawia tak, że mogę uczestniczyć w nabożeństwie sobotnim. Staram się ofiarować w jej ręce wszystkie moje trudy, cierpienia. Wszystko to, co czynię jako wynagrodzenie jej niepokalanemu sercu za wszystkie zniewagi, bluźnierstwa, obelgi, grzechy popełnione przeciwko jej niepokalanemu sercu. Ufam, że to Maryja zaprasza mi do tego i bardzo tego pragnie. I w ten sposób mogę chociaż trochę ulżyć jej cierpieniu, gdy patrzy na grzech, który jest w świecie, a także ulżyć cierpieniu jej serca, który jest raniony. Amen.